Ludzie od dwóch tysięcy lat modlą się do milczącego ducha z pustyni. Proszą o zdrowie, o pomoc, cud. I co? I chuj! Dzieci dalej umierają. Matki dalej błagają o leki. Bracia zabijają braci. I nic się kurwa nie dzieje. Zero odpowiedzi, zero działania. Tylko cisza i zaufaj planowi. Ale wiecie co? Ja nie potrzebowałem planu. Ja potrzebowałem człowieka. I właśnie taki człowiek się pojawił. Nie miał skrzydeł, nie miał tytułu. Nie mówił: Pan cię kocha. Po prostu przyszedł i pomógł. Zwyczajnie, po ludzku, z serca. Andrzej Włosek. Poznałem go dwa lata temu. Nie znał mnie, nie musiał, ale podał mi rękę, gdy leżałem. Nie dla fejmu, nie dla lajków, nie dla chwały. Po prostu dlatego, że jest takim człowiekiem. Pomaga dzieciom, matkom, ludziom, których świat już nie widzi. Nie modli się, działa, nie obiecuje, daje, nie gada, po prostu robi. I teraz pytam was wszystkich, po co wam ten cały pustynny demon, skoro cuda robią tacy ludzie jak Andrzej? Może czas przestać klęczeć i zacząć kurwa działać? Może czas przestać wierzyć w bajki i zacząć wspierać tych, którzy naprawdę coś robią? Bo świat nie potrzebuje zbawiciela, świat potrzebuje ludzi. Andrzej Włosek. Znasz go już? Team Przebudzeni, resetujemy Matrix.